No, Paweł, przede wszystkim gratulacje. Miał być łatwy przeciwnik na przetarcie, że tak powiem, a okazał się dosyć wymagający.
Znaczy to w sumie było takie przetarcie, nie było to żadne jakieś, no był powiedzmy zawodnik tak po półrocznej przerwie, jakiś tam ciężkie porażce, jakiej doznałem w ostatniej walce. Wiadomo, że to później trzeba się troszeczkę pozbierać do kupy psychicznie, jak i fizycznie. Fizycznie się czułem w miarę dobrze, może nie była to moja jakaś optymalna forma. Jednak no wróciłem, cieszę się, że wróciłem zwycięstwem do boksu. Myślę, że w następnym roku ruszymy z kopyta i czekają nas jeszcze ważniejsze wyzwania. To była powiedzmy taka walka, którą musiałem wygrać. Te walki przed czasem jakoś, no powiedzmy, że mi nie przychodzą, no muszę się męczyć całe dystanse, boksuję te rundy, no widać. Tak musi być i tak jak powiedziałem, dalej idziemy do przodu.
Ale widać też było, że chciałeś jednak zakończyć przed czasem ten pojedynek.
Znaczy niekoniecznie, wiesz, no na pewno fajnie jak się wygrywa przed czasem. Chciałem dać fajną walkę i momentami tam zrywałem, żeby trochę poderwać tą publiczność. Momentami tak mnie zamulało. Fajna, trafna podpowiedź Piotrka Wilczewskiego. Tutaj ludzie coś tam krzyczeli, ale to wiadomo, kibice mają do tego prawo, ale pierwszą rundę miałem odpuszczać, troszeczkę jakby łapać powietrze, żeby te dwie rundy, 2 minuty ostatnie przyspieszyć. Tak zrobiłem siódmą, ósmą rundę. Może żebym zaczął po pół minuty zryw ten w ostatniej rundzie, żeby miał 2,5 minuty. Już tam widać było, że miał ciepło. Nie udało się skończyć. Tak jak mówię, zwycięska walka, cieszę się, że wróciłem. Zobaczymy, co przyniesie przyszłość.
Zadowolony jesteś z tej walki?
No chciałbym przed czasem, wiadomo, wygrać. No gdzieś tam chodzi, nie chodzi, ale chodzi to, że muszę się męczyć pełen dystans, 8 rund tak przeskakać, to nie jest tak wcale lekko, nawet 8. Także to gdzieś tam zbieram te rundy, no tam, no wiadomo, lepiej by było wygrać w pierwszej rundzie, no ale co.
Zapomniałeś już o tym potknięciu z Ostródy?
Ja powiem ci tak, że miałem w życiu większe potknięcia niż to w Ostródzie. W siniaki gdzieś tam psychicznie nie ucierpiałem za mocno, siniaki zeszły po tygodniu i dalej już szliśmy do treningu, no. Także zbyt długo nie musiałem się zbierać, no. Cieszę się, że wróciłem wygraną.
Jak w ogóle z perspektywy czasu oceniasz to wydarzenie z Ostródy? To był twój błąd taktyczny, złe przygotowanie, a może po prostu przeciwnik był za mocny dla ciebie?
Nie chcę o tym mówić, wiesz, przeciwnik nie był za mocny, bo boksowałem z takimi zawodnikami jak na przykład Dudu Ngumbu. On tak samo jakoś, no po prostu tego, to nie był mój dzień.
Twój były przeciwnik, legendarny Roy Jones Jr., prawdopodobnie ponownie wystąpi. Jak w ogóle oceniasz te jego kolejne występy jako no, zawodnik, który z nim stoczył walkę?
No tak, ale nie no, powiedzmy sobie, niech on da już sobie spokój z tym boksem, bo gdzieś tam jego lata już powiedzmy minęły dalej, tak jak w mojej walce ma gdzieś tam te przebłyski starego geniusza, jednak nogi mu stoją w miejscu, kiedyś na nogach pracował, schodził, ciężko było go złapać, wyczucie dystansu, teraz stoi statycznie na nogach, Pierwsze, co zabiera czas, to są nogi, później gdzieś tam szybkość, siłę dalej uderzenia ma tam te cwancyki swoje, tak jak powiedziałem, ze starej jakiejś tej szkoły boksu, jednak no nie wróżę mu jakichś tam ogromnych sukcesów w dalszej karierze.
Masz sporo czasu teraz na odpoczynek, dopiero w kwietniu gala w Legionowie. Powiedz, masz w ogóle już jakiegoś przeciwnika? Już Tomasz Babiloński znalazł dla ciebie oponenta?
Nie wiem, zobaczymy w sumie jak to będzie, no. Nie chcę tam co do oponentów, no na pewno gdzieś tam chciałbym w następnym roku stoczyć jakąś tam walkę w kwietniu. No zobaczymy, są jakieś plany, ale na razie powiedzmy nie chciałbym ich zdradzać. Być może, czy w sumie mógłbym ten, bo być może bym, ja mówiłem, żeby zaboksować z pogromcą ostatnim Macieja Miszkina, bo chciałbym po prostu, no się, on nie potrafił, ja chciałbym się zrewanżować za niego, no i pokazać jednak, że no w Polsce nie jest tak łatwo.
Paweł, dzięki za wywiad i gratuluję raz jeszcze.
Dziękuję, pozdrawiam.